Siemaneczko, z tej strony Kazumi i na wstępie witam Was w nowym roku 2024. Już po sylwestrowym resecie wracam do żywych i lecimy z newsami na początku roku. W tym filmie przedstawię Wam, co SSO do nas szykuje w nadchodzących środowych aktualizacjach Star Stable'owych. Zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, żeby być zawsze na bieżąco. W ogóle dziękuję Wam za 20 tysięcy subskrypcji. Zaraz tak naprawdę przekroczy się kolejne 200, także naprawdę jestem mega wdzięczna i że mój kanał po prostu zaczął jeszcze bardziej rozkwitać. Także dobra, my już przejdźmy do filmu. A jeszcze Wam też wspomnę o głównej fabule, bo ona również się niedługo pojawi. Także moi mili, przechodzimy do mapki. Na początku roku zawita do nas nowy koń. Będzie to koń zimnokrwisty, czyli koń ardeński. Będzie on 10 stycznia. Ziemia się trzęsie, gdy masywny koń ardeński biegnie przez zaśnieżony Jorvik. 7 cudownych rodzajów umaszczenia i 2 wyjątkowe style grzywy oraz ogona. Twój pierwszy przyjaciel roku 2024 będzie czekać w Valedale. Nowe zestawy wyposażenia o niebiańskiej tematyce są idealne na te chłodne jorwickie dni. Więc będzie on dostępny w Valedale i pamiętajcie, że ich koszt będzie wynosił 900 Starcoins. Ogólnie też sorry za mój głos, ale mam nadal nos zatkany, także no cóż mogę poradzić. Tutaj też mają pojawić się właśnie te nowe zestawy wyposażenia. Biało-różowy, coś takiego chyba z tym terierem, jeśli się nie mylę. Oraz ten taki zielony, zielono-czarny chyba. Zobaczymy, przekonamy się. Tutaj też będzie rozpoczęcie kąska fabularnego. Fripp będzie na ciebie czekał w Forcie Maria. Także zaczniemy troszeczkę co nieco z fabułą. I moi mili, 17 stycznia będziemy kontynuować nasze niesamowite misje. Fripp usłyszał o podejrzanych, a być może także niecnych działaniach, które jeźdźcy duszy muszą sprawdzić. Mamy tylko nadzieję, że nie dojdzie do jakiejś katastrofy. Tutaj Wam przytoczę ogólnie, co będziemy mieć w tej kolejnej części fabuły. Ta część nazywa się Agenci Frippa. <clears throat> No i generalnie tutaj będziemy mieć do czynienia z jeźdźcami mroku. Będą misje związane z tym drakonium tajemniczym, do czego ono w ogóle jest i tak dalej. Z tego, co możemy tutaj też zauważyć z tych spoilerów, no to zaczniemy sobie co nieco na południowym kopycie robić właśnie tę misję. I możemy zdobyć mnóstwo punktów doświadczenia, ponad tysiaka, także no generalnie spoko. Dla konia też coś tam będzie. No i tutaj też w ogóle mamy jakieś glify, podobnie jak właśnie w tych głuchych lasach. Tutaj też pojawia się właśnie to drakonium, o którym wam wspomniałam.
I dodatkowo do tego wkracza Dark Core. W końcu będziemy mieć zadanka właśnie z tą okolicą, bo dawno w sumie tam ich nie było. Naprawdę to było kilka lat temu, jak ja robiłam w ogóle tam zadania, także no mega fajnie, że coś tutaj się w końcu pojawiło. No i oczywiście pojawią się jeźdźcy mroku. Przecież tutaj właśnie Sabin chciała to drzewo tutaj właśnie zniszczyć. I tutaj pojawia się nowy jeździec mroku, czyli Erisa. Inaczej Chio, która zmienia niedawno swój wygląd. Także moi kochani, tak to się prezentuje, mniej więcej co będziemy robić. I moi kochani, 24 stycznia pojawi się ścieżka Terry, która jeszcze nie była dostępna przez odnowione Głuche Lasy. Ale już teraz mieliśmy mnóstwo spoilerów, że niedługo się pojawi. Oczywiście pamiętajcie, że do końca ogólnie stycznia, przez cały styczeń będzie dostępny śnieg. Śnieg nie przeszkadza dzikim zwierzętom w głuchych lasach, więc może ty też zajmiesz się roślinami trochę wcześniej. Porozmawiaj z Gają, naszą ogrodniczką, i dowiedz się więcej o trzeciej ścieżce w głuchych lasach. Ogólnie robiłam taki odcinek, więc jeśli macie ochotę, to w opisie dam wam linka do tego filmu. Tam wszystko ogólnie omawiałam, tłumaczyłam z angielskiego na polski, o co w niej chodzi. Także jeśli macie tutaj chęć wiedzieć też, ile zebrać świetlików, żeby się już przygotować, to oczywiście was zapraszam i żeby się po prostu o tej ścieżce dowiedzieć, co tam będziemy w ogóle robić. No i moi kochani, ostatnia aktualizacja stycznia, czyli 31 stycznia. To jest aktualizacja pod tytułem Walc świetlików. Gromadź światło, pędząc przez głuche lasy. Poznaj nowych przyjaciół, którzy będą potrzebowali pomocy w zbieraniu świetlików. To na pewno się opłaci zarówno tobie, jak i twojemu koniowi. I za bardzo nie wiem, o co tutaj może chodzić, no bo mamy tutaj, że po prostu możemy sobie gromadzić światło, które tak naprawdę możemy cały czas gromadzić. Możemy pomóc zarówno sobie, jak i koniu. Więc może pojawią się może ten wyścig właśnie z Adą. A Ada to jest taka, nie wiem, czy to jest druidka, czy kto to jest, ale to jest taka postać, która właściwie stoi sobie w Valedale. I z tego, co też wam powiem, to jest po prostu wyścig. Tak, to jest wyścig, który też ma się pojawić. Być może tutaj jest to jakiś wyścig czy coś.
Bo ten koń tutaj, jak widzicie, biegnie, więc no tak przypuszczam. Zobaczymy zresztą jeszcze, jak to będzie wyglądało. Także, moi kochani, to jest plan na cały styczeń. W komentarzu dajcie znać koniecznie, na którą aktualizację najbardziej czekacie. No i tutaj oczywiście większość pewnie czeka tak naprawdę na wszystko, bo ten styczeń jest naprawdę ciekawy. Mamy tak, nowe konie teraz będą, będzie fabuła, będzie ścieżka Terry i coś pewnie pod koniec stycznia nam jeszcze tutaj jakby urozmaicą w głuchych lasach z tymi świetlikami czy coś takiego. Nie mam jeszcze pojęcia, o co może chodzić, chyba moi mili już wiem, o co może chodzić. W ostatnich spoilerach pokazywałam wam takie te potki, takie te mikstury dla konia. Wydaje mi się, że to będzie mogło być z tym związane, chociaż gdy będzie ścieżka Terry, to być może tam będą już te mikstury, bo tam też właśnie w tej ścieżce są te mikstury. Też już tam, no to sobie zerknijcie tam mój film w opisie. No to raczej wydaje mi się, że to już będzie w ścieżce Terry 34 stycznia, ale 31 nie mam pojęcia, co to naprawdę może być. Napiszcie w komentarzu, jak myślicie, co to może być. A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie mojego filmu. Zostawcie łapencję, subskrypcję i dzwoneczek. Także to tyle, trzymajcie się i do następnego.